Siemka, z tej strony Bayek, a to jest pierwszy odcinek z gry GTA 5 z serii Tuning Samochodów. Tak, to jest nowa seria, która będzie się pojawiała raz w tygodniu i będzie głównie polegać na tym, na tuningu samochodów, czyli najpierw Franklin będzie tuningował, następnie Michael, później Trevor i tak ciągle. Powiedzmy, zrobimy z 50-60 materiałów z tej serii i zakończymy. Wiem, że to może być już nudne, ale trudno. No, trochę zrobimy. Druga sprawa. Widziałem na YouTube Studio, na statystykach, że pojawiło się kilku widzów i oglądali nawet te 40 sekund oglądali, ale nie zostawili subskrypcji. Bardzo proszę, zostawiajcie tę subskrypcję. Nawet jeśli już nie zostawiacie komentarzy, łapek w górę, dzwoneczków, nie, dzwoneczki mniejsza. Zostawcie chociaż tą subskrypcję, ten czerwony przycisk tam na dole pod materiałem. Zostawcie. Z góry dziękuję. A, jeszcze jedno ogłoszenie. Parafialne, oczywiście. Ja tych samochodów nie będę zatrzymywał. Nie wszystkie przynajmniej. Te samochody, które sobie kupię od tak, po prostu wejdę, kupię sobie przez internet w grze, to zostawię, a te, które będę miał z ulicy, to sprzedam.
What's wrong with her now?
Bo nie ma sensu,
Is that street legal? Ah, who cares?
abym po prostu zostawiał te samochody, jak i tak nim jeździć nie będę. Te czarne światło to jest coś fajnego. Tablica. Oczywiście my nie będziemy nic się przejmować, bierzemy wszystko, jak jest najlepsze. Klasyczne. Może weźmy sobie jakiś, nie wiadomo, może jakiś, nie, różowy nie. O, ale ten na pewno był fajny. Ten nie. Wiadomo, zawieszenie rajdowe, ej, cyk. Przyspieszenie niewielkie, turbo wiadomo.
You're gonna want to watch the clutch.
Koła no to sportowe, nie. Luksusowe. Takie były jedne fajne takie. Tech, nie będą te. Cyk. Koła, projekt opon, cyk, cyk. Niech to może będzie patriotyczny dym. Szyby wiadomo. I to będzie tyle, więc bez jakiegokolwiek przedłużania wjedźmy z Los Santos i przejdźmy do testu.
O, od razu lepiej. Czego to mówię? Dlatego, że poprzedni materiał mi nie wyszedł, ponieważ wyszły nowe sterowki do karty graficznej, którą posiadam i musiałem i były ścinki, plus to nie renderowało mi w ogóle nic, więc po prostu musiałem zainstalować. Ale druga sprawa jest taka. Troszkę opona słabo grzeje, ten dym słaby. Natomiast tak, posłuchajmy tego samochodu bez niczego. Brzmi całkiem ok. Przejedźmy się na autostradę i przetestujmy jego maksymalną prędkość tego samochodu. No, troszkę nimi rzuca. Ma słabą przyczepność. Czekaj, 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 tędy, tak, tak, tędy. No, jak na razie nie czuć tego czegoś, czego bym oczekiwał. Natomiast mam nadzieję, że poczuję to za chwilę. No i auto zostało uszkodzone driftem. Jedynie co to rysa jest, nic więcej, ale gaz, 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 gaz. Ale go, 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 go. Aha! Już wiem, czemu taki był dym. Ponieważ daliśmy tam patriotyczny dym, ja sobie zapomniałem. I cholerka jasna, temu taki dym był taki dziwny w różnych kolorkach, ale to już jest mniejsza o to. Testy prędkości na autostradzie. Czy będą udane, czy nie? O tym przekonamy się. No. Zaraz. No. Jeśli mam być szczery, to nawet przyciśnie po 120. Jest 120. Oj, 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 oj. No. Jest 120, całe szczęście. Ciągnie to do 120, przyspieszenie nawet też ma bardzo dobre. Teraz przyciśnijmy znowu do 120 na godzinę.
Przyciśniemy 120 na godzinę, czy nie? Bo raz już było, czy teraz drugi raz będzie 120 na godzinę? Zaraz się dowiemy. Wow, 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 wow. Nie zauważyłem tego. Co mogę powiedzieć? Przede wszystkim to, że auto jest bardzo fajne. Ale nic więcej. Oprócz tego auto jest bardzo fajne i nic więcej nie mogę powiedzieć, ponieważ to auto nie zostało tak przetestowane, jakbym chciał. Wracamy się tutaj, cyk. Ale driftem bardzo mocno chodzi. Ojej. Chyba opona mu siadła. Próbujemy ostatni raz trzeci do 120 dociągnąć. Ciekawe, jeśli damy radę, to auto jest w miarę szybkie. Jeśli nie, no to wiadomo. Czy dojdzie do 120 na godzinę? Czy dojdzie do 120 na godzinę? Jest ponad 110. I jest bliziutko, jest bliziutko. Czy dojdzie, czy dojdzie? Doszło, jest ponad 120 na godzinę. Jedziemy dalej, z jeszcze większą prędkością. Czy pociśnie jeszcze więcej? Nie, to jest maks tego auta. To jest maksymalna prędkość tego samochodu. Myślę, że testy bardzo udane, jeśli chodzi o prędkość. Bym powiedział 123, 4, może nawet 125 na godzinę jedzie maksymalnie ten samochód. Myślę, że testy nawet udane, bardzo dobrze wyszły testy po tym tuningu. To auto myślę, że nadawałoby się do ucieczki przed policją. 125 km na godzinę. Powiedzmy, że to auto jechało te 125 na godzinę, maksymalną swoją prędkość i powiedzmy tak, no. I myślę, że 125 km na godzinę to prędkość, której policja w tej grze nie osiąga i na 100% tym autem bylibyśmy w stanie zwiać. Tak mi się wydaje. Więc tak, to był krótki materiał, bo prawie 10-minutowy, konkretnie 8 z kawałkiem, chyba prawie 9. Więc tak, zostaw, jeśli materiał Ci się spodobał z tego pierwszego odcinka, łapkę w górę, subskrypcję i tak dalej. Dzięki za obejrzenie, do kolejnego odcinka, cześć.